Powstańcy pokonali 80 żołnierzy niemieckich. Zdobyto 5 karabinów maszynowych, dużo amunicji, kuchnię polową i kakao. 1 stycznia 1919 roku Kcynia była wolna.
Obsadzono Polakami urzędy i miejskie instytucje. Trzeba było szybko zorganizować obronę, aby zabezpieczyć się od napadu niemieckiego od strony Nakła i Szubina. Komendantem wojskowym został porucznik Jan Sławiński z Ujazdu, cywilnym zaś Edward Mieczkowski z Sierpin. 2 stycznia oddział porucznika Bartkowskiego zdobył Szubin. Napływ ochotników do wojska powstańczego był ogromny. 3 stycznia batalion kcyński liczył już 300 osób. Skoszarowano ich w budynku seminarium nauczycielskiego. W hotelu Beinera przygotowano lazaret. Oddziały niemieckie kilkukrotnie atakowały Szubin, który mimo prób obrony został zdobyty 9 stycznia. 10 stycznia z pomocą kcyńskim powstańcom przybył pułkownik Kazimierz Krudzielski ze swoimi oddziałami, dzięki czemu następnego dnia udało się ponownie zdobyć Szubin, a Niemców wyprzeć za linię Noteci. 12 stycznia utworzono Front Północny Powstania dla obrony drogi na Gniezno i Poznań. Doskonale zdawano sobie sprawę, że przerwanie tego odcinka przez Niemców doprowadzi do zagłady powstania. Przez cały styczeń Niemcy różnymi siłami, w tym ze wsparciem pociągów pancernych, podejmowali działania zaczepne na odcinku północnym.